Jestem Sigmą, więc. Jestem Sigmą, więc mam wymaksowaną Shelly. Jestem Sigmą, więc nie gram śmieciem Edgarem. Jestem Sigmą, więc moje ulubione duo to Shelly i Piper. Jestem Sigmą, więc robię wszystkie misje jednego dnia. Jestem Sigmą, więc wszystkie najlepsze postacie to moi przyjaciele. Jestem Sigmą, więc. Jestem Sigmą, więc mam wymaksowaną Shelly. Jestem Sigmą, więc nie gram śmieciem Edgarem. Jestem Sigmą, więc moje ulubione duo to Shelly i Piper. Jestem Sigmą, więc robię wszystkie misje jednego dnia. Jestem Sigmą, więc wszystkie najlepsze postacie to moi przyjaciele. Jestem Sigmą, więc. Jestem Sigmą, więc mam wymaksowaną Shelly. Jestem Sigmą, więc nie gram śmieciem Edgarem. Jestem Sigmą, więc moje ulubione duo to Shelly i Piper. Jestem Sigmą, więc robię wszystkie misje jednego dnia. Jestem Sigmą, więc wszystkie najlepsze postacie to moi przyjaciele.